I cześć, witaj w trzynastym już odcinku tego codziennego vloga. Wybacz moją zawieszkę, ale jestem dzisiaj bardzo krótko spałem i byłem w pracy i, i w ogóle. Także ten vlog dzisiaj będzie króciutki. Pewnie z minutę będzie trwał. Ano dlatego, że mam jeszcze do zrobienia trochę rzeczy. Przyszła moja książka wydrukowana w końcu, jak zostać maszynistą. Taka, że tak powiem, drugi dodruk. No i muszę ją popakować dla klientów, którzy ją kupili. Muszę ją podpisać, bo obiecałem, że każdemu podpiszę. Taki stosik na razie mam. Tam gdzieś w pudle jeszcze leży drugie tyle albo więcej. Więc e, siadam do tego. Także no moim kiedyś marzeniem było wydanie książki. To wydałem sam. Teraz wydam prawdopodobnie drugą z wydawnictwem. No i fajnie, fajnie się to kręci. Nie jest to może jakiś super opłacalny biznes, ale no zawsze jest to jakieś budowanie swojego autorytetu. Także książka, fajna sprawa, polecam. A jeżeli chcesz zostać maszynistą albo maszynistką, no to polecam też tą książkę kupić. Dzięki i to tyle na dziś, tak jak obiecałem, będzie krótko. Trzymaj się, cześć.